Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem. Dzisiaj e, przetestujemy sobie dwa produkty. Pierwszy z nich będzie e, podkład z Sorai. Kupiłam go jakiś czas temu, Max Satin Makeup kryjący. Ma idealnie wygładzać, e, nie uwydatniać zmarszczek. Ja mam go w odcieniu jasnym zero jeden. E, ma utrzymać się piętnaście godzin, w co i tak nie wierzę. E, bez olejków, czyli nietłusta konsystencja i e, szóstka S P F, trzydzieści trzy mililitry pojemność. E, kupiłam go za dziesięć sześćdziesiąt dziewięć w Rossmannie jakiś czas temu, tak jak mówiłam. E, tutaj opakowanie z pompeczką, jeszcze go nie używałam, więc dzisiaj będzie test na żywo, zobaczymy, jak się sprawdzi. Drugim produktem będzie gąbeczka, e, którą dostałam jakiś czas temu. Jest to gąbeczka z Primarka, Primarka, jak kto woli. E, kupiona za chyba jedno euro, więc zobaczymy, jak się sprawdzi, jak się, e, będzie właśnie, jak będzie współgrać z tym produktem. Zapraszam. Jak widzicie, moja buzia dzisiaj, e, tutaj jest troszeczkę zaczerwieniona, mam jakieś, e, tutaj krostki, plamki, tak samo tutaj okolica oczywiście nosa. E, mam jakieś rumieńce, więc zobaczymy, jak zakryję. Teraz zobaczymy sobie jego konsystencję. E, nie wiem, czy będziecie... O. E, konsystencja jest bardzo płynna. E, odcień tutaj jest taki, powiedziałabym, że delikatnie beżowy. Bardzo fajnie wygląda. Zobaczymy, jak będzie, e, sprawdzał się na buzi, e, jak będzie wyglądał i zobaczymy też, czy, e, nie ściemnieje. Przygotuję sobie tutaj, e, włoski, żeby było mi łatwiej, żeby nic mi tu nie wchodziło. Dobra. E, gąbeczkę zwilżyłam sobie wodą, więc, em, jest ona wilgotna. E, niestety, e, nie zwiększyła swojej objętości, jest ona dalej taka sztucznie, e, silikonowa, taka twardawa, e, więc zobaczymy, jak poradzi sobie z tym podkładem. Aplu-, aplikuję go i będę właśnie aplikować na twarz, e, tą większą stroną. Tutaj odcień wydaje się taki, e, być właśnie dość, e, beżowy, ciemny. Zobaczymy na buzi.
Podkład na dłoni troszeczkę mi ściemniał po nałożeniu go. Nawet tutaj możecie zauważyć, że tutaj ta plamka jest o wiele ciemniejsza od tego, który nałożyłam przed sekundą. Na buzi jak na razie nie widzę duże, dużej zmiany koloru. Zobaczymy, jak będzie później. Jeżeli chodzi o gąbeczkę, to jest ona bardzo twarda, bardzo nieprzyjemnie aplikuje się nią podkład. Jest taka bardzo oporna, w ogóle nie, nie wbija się w buzię. Jest taka, tak jakbym uderzała takim, wiecie, plastikiem w twarz. Jest ona bardzo zbita, bardzo twarda. No nie aplikuje się nią przyjemnie tego podkładu. A więc tak, do nałożenia podkładu na swoją twarz użyłam aż trzech pompeczek i nawet teraz możecie zauważyć, że ma być to podkład kryjący, a w zasadzie tego, co chciałam, w ogóle mi nie zakrył. E, Tutaj właśnie na czole widzicie, że mam e, takie właśnie krostki jakieś tutaj jeszcze widoczne. W ogóle ich nie ruszył. Tutaj tak samo. Jeżeli mogę powiedzieć coś o nim więcej, to na pewno to, że bardzo ciemnieje po chwili e, na ręku i tak samo na twarzy. Jest on o wiele ciemniejszy. E, W ogóle jego efekt mi się, efekt mi się nie podoba. E, Widzę tutaj właśnie jakieś takie plamy dookoła. Tutaj zbiera się w zmarszczkach mimicznych. Krycie jest żadne, powiedziałabym naprawdę żadne. Jeżeli chodzi o zapach produktu, to jest on bardzo lekki, praktycznie niewyczuwalny. No nie wiem, jeżeli ktoś nie ma problemów z cerą, to myślę, że bez problemu może go używać. E, tak jak mówię, mi powyskakiwały tutaj jakieś krostki, w ogóle ich nie ruszył, nie zakrył. Pokażę wam zaraz to z bliska. E, no nie podoba mi się, w ogóle mi się nie podoba. Nałożyłam trzy pompki, a e, w ogóle tego efektu nie widać. Przepraszam, już jestem. E, tak jak mówiłam, e, podkład, wielkie rozczarowanie, nie jest wart nawet pięciu złotych, a nie mówię o dziesięciu sześćdziesiąt dziewięć. W ogóle jego stacjonarna cena jest o wiele wyższa, ja go chyba kupiłam w jakiejś promocji tej czterdzieści dziewięć procent i od tamtej pory leży. E, kupiłam właśnie go do testów, myślałam, że za takie pieniążki to będzie fajna sprawa, ale niestety e, jestem rozczarowana, wędruję do kosza, albo go sprzedam, albo komuś e, oddam, ponieważ u mnie w ogóle się nie sprawdza, w ogóle mi tutaj e, nie pozakrywał nic.
No nie, nie, po, nie podoba mi się w ogóle ten efekt, krycie jest zerowe, e, brzydko wygląda na buzi, e, robi takie dziwne plamy, nie podoba mi się kompletnie. Tutaj miałam takie zaczerwienienia, e, takie rumieńce i też tego nie zakrył, a o krostkach tutaj to już nie wspomnę. Jeżeli chodzi o gąbeczkę, jest strasznie twarda, bardzo opornie e, nakłada się nią ten produkt, e, wręcz e, uderzam bardzo mocno e, ją, nią w twarz. W porównaniu do gąbeczki Real Techniques, e, która jest mega mięciutka i w ogóle jak po namoczeniu, jak ją e, używam, to w ogóle jej nie czuję na twarzy. Tak samo gąbeczka z H and M-u, którą, e, której test wrzuciłam już na kanał, więc możecie zobaczyć. E, ta gąbeczka z H and M-u też jest mega, mega mięciutka. Ta jest bardzo twarda, w ogóle mi się nie podoba e, to jaka jest. No i szkoda, że nie zwiększa swojej objętości podczas nawilżenia, przez to na pewno byłaby o wiele lepsza. Teraz Was troszeczkę przybliżę, pokażę jak wygląda właśnie to z bliska. Tak jak możecie zauważyć, tak jak mówiłam, tutaj tych krostek w ogóle ten podkład nie ruszył. Tak samo gdzieś tutaj właśnie na brodzie, rumieńce pod oczami, tutaj może od światła, od lamp tego tak nie zauważycie, ale ja widzę to wszystko w lusterku i ten efekt wcale mi się nie podoba. E, tutaj mam dalej czerwony, tak jak miałam, e, krostek w ogóle nie pozakrywał. E, jeżeli chodzi o kolor na twarzy, to też, e, no nie, nie podoba mi się kompletnie ten efekt, strasznie to wygląda. Tak jak mówię, no nie warto kupować e, tego podkładu, nie wydawajcie pieniędzy. E, no jestem rozczarowana strasznie, straciłam tylko pieniądze, nie lubię takich produktów, nie lubię tracić pieniędzy. Wiem, że mam dużo produktów, wiem, że mam dużo kosmetyków e, i że dla jednych może to głupota, dla drugich nie, ale lubię sprawdzać nowe rzeczy, lubię testować. E, ten akurat się w ogóle u mnie nie sprawdził, nie polecam wam go. E, krycie jest zerowe, naprawdę masakra. I w sumie idealnie wygładza, nie uwydatnia zmarszczek. No chyba nie. Producent się chyba pomylił. E, wchodzi konkretnie w zmarszczki, wygładzać w ogóle nie wygładza, kolor jest paskudny, bardzo ciemnieje. E, no nie, kompletnie jestem na nie, nie polecam, odradzam. Jeżeli chodzi o gąbkę, no nie wiem, chcecie, to próbujcie, można kupować, jeżeli macie Primark gdzieś pod ręką, chcecie spróbować, ok, próbujcie. Jak dla mnie za tę cenę e, są gąbeczki lepsze, bardziej miękkie, no i którymi o wiele lepiej nakłada się produkt. To tyle w dzisiejszym teście, dziękuję za to, że byłyście i oglądałyście, mam nadzieję, że film Wam się podobał. No i zapraszam do kolejnego. Buziaki i do zobaczenia, pa pa!